Spokey Pas kulturystyczny skórzany Perun dziesięć centymetrów. Opis produktu. Pas kulturystyczny skórzany Perun. Odciąża kręgosłup. Stabilizuje pracę tułowia. Niezbędny podczas podnoszenia dużych obciążeń. Wykonany z najwyższej jakości skóry bydlęcej. Uniwersalne, ergonomiczne zapięcie na klamrę. Niezastąpiony przy uprawianiu sportów siłowych. Super wzmocnienie kręgosłupa oraz pleców. Maksymalna ochrona przed urazami i kontuzjami. Idealne dopasowanie do sylwetki. Komfort i wygoda w stosowaniu. Parametry. Pas kulturystyczny skórzany Perun. Materiał: skóra bydlęca. Kolorystyka: czarny. Szerokość: dziesięć centymetrów.